Czas na czterysta czterdziesty siódmy odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Stało się to, czego obawiała się Cayetana. Książę Somoza brutalnie porzuca kobietę, która wpada w rozpacz. Martin nie chce już kręcić erotycznych filmików z obrażoną Eniketą. Ramon i Trini odzyskują całą swoją własność. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w czterysta czterdziestym siódmym odcinku Akacjowej trzydzieści osiem, co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Streszczenie odcinka czterysta czterdziestego siódmego serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Liberto nie przestaje adorować Rosiny. Maximiliano, który jej się ukazuje, namawia ją jednak, by dała młodzieńcowi i sobie szansę. Książę Somoza brutalnie porzuca Cayetanę, która wpada w rozpacz. Fabiana w ostrych słowach przywołuje ją do porządku. Teresa zaś próbuje namówić Humildad, by przekonała męża, że nie powinien dłużej dręczyć Cayetany. Martin nie chce już kręcić erotycznych filmików z obrażoną Eniketą. Ramon i Trini odzyskują całą swoją własność. Servando marzy o uniformie ze złotymi guzikami i pagonami. Na antenie T V P dwa z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa trzydzieści osiem. Zastąpiła ona serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.